Witam empirkowcy. Jest środa, dwudziesta trzydzieści pięć u mnie. Trzeba zagrać wojnę. Eee, bijemy się z, drugi raz pod rząd z Polskim Sojuszem. Pogromcy Smoczysław. Pozdrawiamy. Im zostało czterdzieści sześć ataków i mają tysiąc trzysta siedem punktów. Nam zostało czterdzieści pięć ataków i mamy tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć punktów. Yy, mamy przewagę. Lekką, bo lekką, ale mamy przewagę. Także yy, trzeba zagrać dobrze, przypomóc ludziom w resecie. Jest tu taki Batuś, Bac, Baci, Buci do bicia. Także dajcie chwilę, zrobimy sobie jakiś składzik i idziemy na niego. No dobra, mamy skład, mamy przeciwnika. E, Hypnosa mamy, żeby, żeby odwoływać lub nie dać nałożyć na siebie kontry od Hichiko. Także mam nadzieję, że mi to wyjdzie. No przede wszystkim trzeba tu załadować Ludwika i Alfrykę, więc to jest priorytet. Lord Loki do kopiowania może i właśnie Hichiko, i Kufu, ewentualnie jakiegoś dodatkowego lekarza. No zobaczymy, jak będzie. Dobrze, lecimy. Dobra, potrzebujemy tak zrobić klocki. Nie złożyło mi się to tak jak trzeba. Hmm. Trzy, sześć. Dobra, i kogo tu teraz kopiować? Faz mi nie przeżyje. Uderzenia od... Hmm. No dobra. Zróbmy tak.
Zróbmy tak. Uuu. To będzie szybka walka, widzę. No nic z tego, dobra, uciekam. Nie pykło mi to. No dobrze, idziemy w rewanż. Idziemy takim składem. Dobra, zróbmy tak. Boże, jeszcze go to nie, nie położyło. No musiała się ta kontra odpalić, no. Potrzebuję złożyć jedno niebieskie. Dobra, mam. Bijemy w matkę. Okej, to już jest teraz walka pod kontrolą. Tu już mi się teraz nic nie może stać. No ten pierwszy, o. Ten pierwszy atak totalnie mi nie wyszedł. Muszę potem zobaczyć, gdzie popełniłem błąd, bo może się to dało jakoś inaczej ugrać. Nie wiem. No szkoda, szkoda. No ale mój błąd pewnie, więc zobaczymy. Dobra, do później.
Ok, idziemy zrobić już, skończyć reset, więc idziemy takim składem na Matthew. No i liczymy na to, że będzie ten żółty klocek i uda się to rozegrać. Dobra, lecimy. Długo się ładowałem. Ok. Zróbmy tak, Wolfgang. Królowa. Zróbmy tak. Amorek. Tarcza many, no ale ok. Pozwoli mi Ojimi mnie podleczyć. No i teraz możemy zablokować gargulca. Kalo, żeby mnie Afryką nie, nie, nie ten nie bił. Co jeszcze? Zróbmy czerwone na pusto. Mamy znowu zielone. Spróbujemy przyblokować teraz Aleksandrinę. No, nawet się udało zabić. Może to i nawet lepsze było rozwiązanie. Tu zielone na pusto. Dwa klocki. Dobra, zróbmy tak. No to się będziemy teraz bili z gargulcem. Dobra, zróbmy tak, tak i tak.
Przeczekamy sobie. No i po walce. Udało się reset zrobić. No szkoda tej, kurczę, cały czas myślę o tej pierwszej walce. Czy mogłem to jakoś inaczej zagrać? No nic, dobra, mamy reset. Teraz pozwolimy innym znowu działać. Widzimy się za półtorej godzinki mniej więcej, może troszkę więcej, żeby skończyć wojnę, bo rano mogę nie mieć czasu, żeby to rano rozgrywać. Dobra, no to do później. A tak przy okazji, to jeszcze powiem, o, gratuluję Peter. E, no jak standard, no tu mają mieszane tanki, mają niebieski, tu jest Milena na tanku w obstawie dosyć ciekawej. Tu są żółte Wiwiki w podwójnym kostiumie. Tu, tu jest normalnie standard Afryczka. Tu jest Rysiu, też ciekawie. Frejki są jakieś w, w kostiumach. Tu jest też Vivica, tu druga, kolejna, tu kolejna, tu kolejna, tu Hichiko właśnie, na którym się odbiłem. Tu jest ten, no, yy, Zuenglang, czy jak to tam się tam wymawia. No także no, ciekawe, ciekawe mają tanki, kolorowo, że tak powiem, można, można powybierać sobie. Niekoniecznie zawsze bić Afrykę, tylko jakąś właśnie, tak jak tutaj, Frejkę w kostiumie. Tu jest nawet Kara, proszę, na podwójnym limicie. No także no, sympatycznie, wojna ciekawa. czterdzieści cztery ataki, trzydzieści osiem, sześć ataków różnicy w punktach, sześćset punktów na nasz plus, także jest dobrze, jest dobrze, czyli możemy zaliczyć, powiedzieć, że drugi szturm na nasze konto idzie. Także no zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie po odnowieniu flag, także widzimy się później. Na razie. No okej. Mamy odnowione flagi, idziemy na tego jegomościa Karola. Takim mniej więcej składem. Myślę, że się to powinno udać. Lecimy. O, za długo, już mi go wzięli. No dobra, poszukamy sobie czegoś innego. Czekajcie. No okej, mamy Jeziorianka jako lekarz. Rok, dezaktywacja. Mitsuko kontra na pingwina. No i Kullervo jako kontrola many. Powinno się to udać. Lecimy.
Hmm. Teraz tak. Kogo by tu... Może zróbmy tak. Hmm. Dajmy się odpalić pingwinowi. Ok, super. Można Ojimą przejechać. I tutaj Kullervo. No i jest po walce. <clears throat> Klocki dopisały. No i super. Szukamy kolejnego przeciwnika. No dobra, mamy kolejnego przeciwnika dosyć ryzykownie, ale Ahmos kontra na Otisa. No i zobaczymy. Minionki moje kontra minionki od Matki Mróz. No dobra, lecimy. O, ktoś mnie atakuje. O, Karol się odbił od mojego celu, znaczy Joy. Szkoda, szkoda. Mm. No dobra, co ja tu potrzebuję? Potrzebuję zrobić taki ruch. Dobra, zróbmy tak. Ok, zobaczymy. Zróbmy tak. Aha, jeszcze są uniki. Mm, no dobra. Zobaczmy, czy mój pomysł odpali. Zróbmy tak.
No dobra, teraz możemy odpalić tak i tak. Odpalić diament. Ok, matka zabita. Tutaj tak. Udało się. Udało się. Udało się. Jest fajnie. No dobra. Czekajcie chwilę, wybierzemy sobie następny cel. No dobra, mamy ostatniego przeciwnika. Motul. Dosyć ciekawa drużyna. Eee, mam nadzieję, że uda mi się odpalić Grazul przed Ariel, znaczy przed Alfryką. <clears throat> W pierwszej kolejności będę chciał ściągnąć prawą stronę, żeby mnie nie Kalo nie kopiował mi nikogo. Więc prawa strona będzie dla mnie priorytetem. No nic, lecimy. No dobra, trzeba jeszcze raz. Dajcie chwilę. Dobra, zmieniliśmy, idziemy takim składem. Lecimy. No dobra. Jest pozytyw. Hmm.
Hmm. Raczej mój Krampus tego już nie przeżyje. Zróbmy tak i tak. Zróbmy tak. Tak. Będziemy potrzebować chwilę oddechu. Super. Dobra, zróbmy tak. Załadujmy pozostałe karty. Troszkę. Zróbmy tak i tak. Kurczę, tą dezaktywację sobie mogłem wziąć, bo jednak ten Grimble, znaczy ten Krampus będzie mi tu przeszkadzał. Ile jeszcze mu zostało? Dwie tury. Dobra, zróbmy tu. I zróbmy taki ruch. Ok, super. Czyli jest plus. Tak, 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 tak i tak. Hmm. Trzeba, trzeba pomyśleć teraz, jak to rozegrać. Hmm. Hmm, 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 hmm. Teraz na pewno uderzy mocno Gosek. A jakby tu zablokować teraz? Dobra, zróbmy tak. Udało się Krampusa ściągnąć i ten. Super.
Ok, zróbmy fiolety. Udało się i udało się żółtymi. No, na ryzyku ciężko, ale się udało. Nie było łatwo, żeby tak powiedzieć. Więc mamy zrobiony komplet ataków. Tak wygląda tabela. Ja z jedną bombą. Łysy też najwyraźniej. Andy, Zuk. Demonowi też chyba nie poszło za dobrze. No ale zobaczymy, no. Jest, zostało jeszcze dwanaście godzin do końca, także jedenaście i pół. Także no, Łysy gratuluję, Andy Zuk. Demon mimo wszystko gratuluję. Łatwo nie jest na szturmach, wiadomo. No one. Także zobaczymy, jak to później wyjdzie w praniu. Jak to będzie na końcowym. Do resetu zostało tylko e, do ściągnięcia Cudna. I tu został Random Player. Też dosyć standardowa ekipa. Także no, zobaczymy, jak to będzie w końcówce. Przeciwnikowi zostało sto osiemnaście ataków, mają tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem punktów. My mamy osiemdziesiąt trzy ataki. No i trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt trzy punkty. Także sto osiemnaście na nasze osiemdziesiąt trzy to jest dwadzieścia, to jest osiemnaście i, i siedemnaście. dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć ataków różnicy, tak? Dobrze liczę. Zmęczony już jestem. A ponad tysiąc pięćset punktów. No, mogą mieć ciężko. Mogą by mieć ciężko, no ale to wiadomo, to jest szturm. Tu się wszystko może zdarzyć. Dobrze, widzimy się jutro na zakończeniu wojny. Także do usłyszenia. Na razie, potem Wam dogram nagrody i zakończenie wojny, jak wyszło. Na razie. Tak, takie nagrody. Szału nie ma. Także nagrywam znowu od tyłu. No ale nie dało się inaczej. Zwycięstwo, nagrody. E, idziemy na pole bitwy.
Udało się zrobić reset, aczkolwiek najwięcej kłopotów nam przysporzył ten skład. Na nim bardzo dużo zer mieliśmy. Bardzo pasywny skład, a zaliczyliśmy na nim najwięcej zer, najwięcej wtop. Nie wiem dlaczego, nie było mi danego atakować. Albo już się mi ktoś wciął, albo po prostu już był ubity, jak chciałem go bić. Więc nie wiem. Udało się wygrać w każdym razie. Drużyna przeciwna zeszła do zera. My niestety zostawiliśmy trzy ataki i dosłownie mamy o sto punktów więcej. Dokładnie, no sto dwa punkty więcej od przeciwnika. Więc tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze tabelę. Gratuluję Wisy, Andik, Zuk, Kukieł. No, nikt nie zrobił sześć na sześć, jak widać na tym, na tej wojnie. Pierwsza dziesiątka sześć do czterech. Druga z przewagą przeciwnika. No, dół mieszany, że tak powiem. No ale tak to wygląda. Gratuluję Łysy, Andy, Zuk, Kukieł, Jackson, Ruda, brawo, nasza Wonder Woman, Filip, Bleble, No One, Kubuś, Jarba, Johnny. No, no nie szło, nie szło na tej wojnie niektórym. Także gratuluję zwycięstwa. Dziękuję za fajną walkę, pogromcy. Oby takich więcej. Wyrównana wojna. Nie powiem, że nie. Sam się odbiłem raz. Więc do następnej dajcie łapkę w górę, czy Wam się podobało, czy nie. No i <clears throat> napiszcie w komentarzach, co tam sądzicie o tych, o tych szturmach. No to do następnej. Na razie, hejka.